Us. Teraz, kochani, w pozycji walki poruszamy się. Same nogi. Krok dostawny. Przejście. Dostaw, odstaw. Przeskok. I powtarzamy jeszcze raz. Krok dostawny. Przejście. Dostaw, odstaw. Przeskok. I teraz połączymy to z techniką ręczną. I jeszcze raz techniki dowolne. Dostaw. Przejście. Dostaw, odstaw. Przeskok. To są takie podstawowe techniki. Próbujecie wykonywać pozycję kametę, łączyć to z nogami, łączyć to z rękami. Tak samo nóżka.